Siemka, z tej strony Kipi, a dziś zagramy sobie w The Vanishing of Ethan Carter. Nie wiem, dlaczego nas wyrzuciło aż tu. Skończyliśmy przecież na dole, a pokazało mi save'a tutaj. Ale cóż, tak chyba miało być. Teraz lecimy do góry na powierzchnię. Mam nadzieję, że już ta brama będzie tam otwarta, bo w poprzednim odcinku byliśmy u góry. Oj, coś ścięło. Niedobrze strasznie. Coś tu strasznie ścina, jak jedziemy do góry. Ale... Ej, to nie tutaj. Chyba. Chociaż... I była zamknięta brama, jak pamiętamy. Nadal chyba zamknięta. Zamknięta. Chyba czy nie wyjdziemy tutaj. Trzeba chyba znaleźć inne wyjście. Czyli trzeba znowu wrócić tam i chyba wyjść z tego, jak się wchodziło. Tam nic nie ma. Dobra. Znowu zaraz laga złapiemy. Przygotowałem wam już następną grę i będzie to Fear Trójka, ale to dopiero po serii, z tej serii, bo za dużo bym ich miał. Chociaż teraz mam ferie, to bym wydolił, tak powiem. Wydoił. Dobra. Save'a mamy. Coś tam jest? Nie. Dobra. Lecimy tutaj.
Biegniemy, biegniemy, tutaj wszystko zrobione. Wejdź. Pojedziemy. Które to wejście było? Chyba drugie. Tutaj na pewno już nie chcemy iść. Tutaj. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Nie, to dalej. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Dobra. To na samym końcu gdzieś było. Czy to nie było tu? O, jest. Okej. No tak, bo w poprzednim odcinku ten ojciec Ethana, czy to wujek Ethana? Nie pamiętam. Raczej nie wiem, że nie pamiętam, tylko że nie wiem. On mówi, żeby iść przez tą wodę wrzącą. Wrzącą czy brudną, zieloną, coś takiego było. Dobra. Ale renderuje się. Cierpię taki chwil. Idziemy do góry. O, dobra. I gdzie teraz iść? Dobra. Chyba pojedziemy teraz do góry. Tą windą. Trzeba będzie pójść prosto.
Do góry. Ładne, ładne widoki, ładne, ładne. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tutaj wracać. Dlaczego zawsze świat nie może się od razu zrenderować? Da się do tamtego domu wejść? Pójdziemy może tu. O, to jest ścieżka, czy... Wilki słyszę. O, czyli coś tu będzie, bo są otwarte drzwi.
Coś ty zrobił najlepszego!
Nic. Znalazłem pokój, wszedłem do środka, to wszystko.
Czekajcie, jak zwykle ktoś musi dzwonić. Jestem z powrotem. Jak zwykle ktoś musi zadzwonić. A dobrze, że odebrałem. Dobra, przed chwilą... Kto to mówił? Wiem, że Eta mówił o
Też to czujesz, prawda? Coś z domu Van de Griffa.
Czuję. Ethan naruszył spokój uśpionego. Musi ponieść karę.
Aha, coś tu się rozkręca. Bo przed chwilą mówili... A to jest ten dom?
Musisz porozmawiać ze swoim synem. Znów kręcił się obok domu Van de Griffa. Podobno znalazł jakiś tajny pokój.
Tajny
Ach tak. Dobra, porozmawiam z nim.
Ci to na razie nam się rozkręca, ponieważ teraz wiemy, że to ten dom układaliśmy w tamtym domu Vandergriffa.
On mówi, że czujesz, to chyba dym.
Musisz nam pomóc. Nie ma innego wyjścia. On chce Ethana.
Powariowaliście. Wszyscy powariowaliście.
Ten Dale tylko broni, to chyba wujek tego Ethana. I ostatni pokój.
To nie moja wina. Nie chciałem, żeby tak się stało.
Żeby tak się stało. Coś jeszcze ten dom ma mi do powiedzenia? Chyba nie. Aha. Gdzie tu iść? Do góry teraz pójdziemy. Jak zwykle się renderuje świat. I będę szedł wolniej. Tutaj też jest jakaś ścieżka, czy to mi się zdaje? Coś tam jest, czy... Ojeju.
Ludzie przychodzą tu z różnych powodów. Chcą się dowiedzieć czegoś o przyszłości, ale ta mnie nie interesuje zbyt dobrze.
A się wystraszyłem.
Jeśli chcesz znaleźć mój dom, najpierw musisz odpowiedzieć na pytania, które ci zadam. Czy oszukując, naprawdę krzywdzisz innych? Kto jest najważniejszy w miłości? Ty czy inni? Wolisz być liściem czy korzeniem?
Wow, co to jest?
Uważasz, że miłosierdzie bierze się z próżności? Czy śmierć przynosi spokój czy cierpienie? Wolisz być nieznany czy okryty złą sławą?
O.
Określone gorzej niż w moim zeszycie. Tekst. Nad brzegiem rzeki siedziała piękna kobieta. Zbliżyła się do niej wiedźma i powiedziała, że kobieta będzie miała dziecko. Kobieta zaczęła płakać z radości. Radość jednak zmieniła się w strach i kobieta nie mogła przestać płakać. Płakała bezsennymi miesiącami, aż narodziło się dziecko. Ale łzy postarzały kobietę. Przestała być piękna. Gdy jej syn był już wystarczająco duży, wspiął się na górę i odnalazł dom wiedźmy. Zapytał ją, czy mogłaby sprawić, by jej mama znów była piękna. Wiedźma zadała chłopcu wiele pytań. Usłyszawszy odpowiedzi, oznajmiła mu, że to, co powiedziała jego mamie o dziecku, było kłamstwem. Chłopiec zniknął, a matka znów była piękna. Uluju.
Ethan, nie ma sensu komplikować życia sobie i innym. Spróbuj się dostosować. Przestań bujać w obłokach. Zacznij żyć rzeczywistością.
Missy to matka...
To właśnie rozumieją inni. Rzeczywistość.
Matka Ethana, tak? Dobra, jeszcze ten list przeczytamy. Liścik matki Ethana. Ethan, słoneczko, przepraszam, że na ciebie nakrzyczałam. Chcę, żebyś zachował ten liścik i czytał go za każdym razem, gdy stracę panowanie nad sobą. Nie robię tego umyślnie. Mam niewyparzony język. Jesteś moim chłopcem, moim kochanym skarbem. Postaraj się po prostu przestać bujać w obłokach, dobrze? Nie. Hehe, domek. Dobra. Jak zwykle rozwiązaliśmy jedną misję. Mam nadzieję, że się podobało i pomogłem komuś, jak ktoś nie wiedział, jak tą misję przejść. Bo sam bym, gdyby nie to czerwone coś tam, co świeciło, bym na pewno tam nie poszedł. Lajkujcie, komentujcie, dodawajcie komentarze. Czy może być seria z tej gry? Może chcecie, abym inną nagrał po tej serii Zaginięcia Ethana Cartera. I to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!